Siema, jestem SimGames, a to jest już trzeci bodajże, tak, trzeci odcinek z serii Zrób to sam. W tym odcinku będziemy robili bałwanka, więc tak, do tego będzie nam potrzebna skarpetka, nitka, najlepiej taka chuda dosyć i biała, guziczki, ja mam czarne, trzy szpilki, trzy szpilki, klej magik, <laughs> klej magik, wstążka, nożyczki i ryż, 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 tak, ryż, czekajcie, ja to wszystko odsunę. Ryż, <laughs> tak, ryż, ryż, ryż. No dobra, więc najpierw co, no i miska. Najpierw co robimy, to do miski wsypujemy ryż. Tak najlepiej trzy torebki. Następnie po ryżowej rewolucji trzeba tu ogarnąć, więc ogarniać iść trzeba. No dobra, ja już ogarnęłam. Yy, mogą tu jeszcze być jakieś drobinki, ale to już szczegół. Więc tak, miskę z ryżem odsta-, miskę z ryżem wow. <laughs> Odstawiamy na bok. Yy, bierzemy naszą skarpetkę i nożyczki. Mam nożyczki. I przecinamy, znaczy to muszą być białe skarpetki, ale ja mam z napisem i to potem zamaluję, jakoś tak. Przecinamy tam, gdzie jest pięta, na połowie pięty przecinamy.
Nasze piękne skarpetki. Przecinamy. Ok. No, prawie, powiedzmy, to można dociąć sobie. Ok, ja mam przeciętą. To na razie na bok odkładamy. Jeśli mamy taką skarpetkę, to sobie rozchylamy. Rozchylamy i pakujemy w to ryż. Więc yy, pakujemy w to ryż. I znowu będzie wszędzie ryż, wszędzie, wszędzie, wszędzie. To może tutaj ja zrobię nad miską. Będzie nam najlepiej. Tak, wracamy po pauzie. Ja już mam napełnione naszą skarpetkę, ale napełniamy tak, aby jeszcze trochę zostało miejsca. Tak dotąd, tak tutaj, tak troszeczkę. No, może tak pokażę. Tak tutaj, no trochę, żeby można to było spokojnie związać. Yy, więc tak. Wszystko. Oj, oj, oj. No dobra, więc ym, teraz będziemy to y, nasz ryż tutaj wiązać. Właśnie tą, ym, właśnie, właśnie, właśnie tą y, naszą nitką. Więc musimy kawałek od, y, odwiązać. Tylko właśnie nie, nie wiem jak. No kurde. Mm. No dobra. Wracamy zaraz, jak to odwiążę. <laughs> Ok, ja już nitkę mam odwiązaną. Trochę się, powiem szczerze, z tym namęczyłam, ale myślę, że będzie dobrze. Tu mam odwiązaną. Teraz trochę sobie bierzemy tej nitki. Obcinamy i tym to sobie odkładamy na boczek na chwilę i naszym, naszego tutaj u góry trzeba zawiązać. Najpierw skręca, najpierw tak robimy, potem bierzemy tu nitkę i zawiązujemy po prostu. I zawiązujemy.
No dobra, ja już to zawiązałam i można tutaj trochę obciąć. Yy, tutaj teraz troszeczkę obcinamy od góry, tak troszeczkę jak zostało oczywiście, bo jak nie, no to nie, żeby tam trochę coś tam było. O, zostaje nam takie, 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 takie coś. O. Yy, I teraz wiążemy tu, jako główkę, też nitką, którą też właśnie od, um, od, odetniemy. Właśnie, ok. Którą odetniemy. Więc tak, naszego bałwanka już udało mi się tutaj związać. U góry związałam i tutaj związałam. Więc teraz na razie już ma kształty. Teraz zajmiemy się czapką bałwanka, więc z czapki od, <laughs> tak, czapką od bałwanka posłuży nam ściągacz od tej skarpetki naszej. Uci-, ucinamy go trochę. Ucinamy i, i taki mały kawałek i nakładamy na naszego, na głowę, na głowę, na głowę naszego bałwanka. Tak, o, tu. Tutaj wią... <laughs> No dobra, tak. Tutaj wiążemy. Ja wrócę tu. <laughs> Czekaj. Tutaj wiążemy. Ja wrócę, jak to już zawiążę. No dobra, ja już tutaj zawiązałam. Jak widać, o. Tutaj zawiązałam normalną tą białą nitką. I teraz będziemy wiązać naszą... Ojoj, supełek się zrobił. Naszą tą wstążką troszeczkę oderwiemy. I tutaj zawiążemy. Tu po prostu. Tak, na supeł najpierw. A jak już mam gotowego, znaczy no bałwanka jeszcze jako bałwanka to nie, ale już szalik zrobiłam. Yy, więc teraz może się zajmiemy, czego tu nam brakuje? No oczek. Więc tak, bierzemy nasze szpilki. Uwaga, bo są ostre. <laughs> Yy, jako oczka bierzemy niebieskie. Sobie to przekręcę i po prostu wkuwamy.
Niebieska i niebieska. Okej. I czerwona jako buźka. Te szpilki chyba, chyba nie wypadną, więc no nie wypadną, nie wypadną. Więc na razie nasz bałwanek wygląda tak. Teraz dodamy guziczki tu trzy. Ym, i przykleimy je klejem magik, magik, magik. <laughs> No dobra, więc tym klejem a, le, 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 le. Szybko, szybko coś. Kartka, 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 bo się nie odklei. Szybko, chustka, chustka. Ojoj, coś spaliłam. Wybaczcie, wybaczcie. Ale, ale tak, problem. Okej, już leci, dobry klej. I teraz na to bałwanka odsuwamy na razie na nasz guziczek klejem trochę. Okej. Klej. I przyklejamy. Oczywiście trochę odczekujemy, żeby nam wysechł. Przytrzymujemy, żeby nam wysechł i, i dalej. I dalej będziemy dalej kleić. Więc się znowu zobaczymy, jak już będzie bałwanek gotowy, jak tylko przykleję te guziczki. No. No dobra, więc ja ozdobiłam bałwanka, bo bałwanek już wygląda tak, tak, o. Yy, guziczki już przykleiłam. Na czapce poozdabiałam różnymi koralikami. Taki jest jeden, taki z przodu. Tak to jest. Reszta tak na przemian. No, więc bałwanek wygląda. Czekajcie. Tak. No dobra, to nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić łapki w górę pod tym filmem, bo to motywuje. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć, do następnego razu.